No siemanko, szanowaniko, z tej strony Tomi. Moi drodzy, zagramy sobie dzisiaj po raz kolejny w gierkę, która jest głupia. Powracamy do serii głupich gierek, więc ubieram moje super okulary, które świadczą o tym, że zagramy sobie dzisiaj w gierkę jakąś dziwną, śmieszną. To Blob Runner 3D. Dobra, co my teraz tutaj musimy zrobić? Biegamy jakimś typem. Aha, i to... Aha! <laughs> Aha, dobra, czyli tutaj zbieramy jakieś takie bloby, okej, spoko. I co teraz się dzieje? Aha, i lecimy, okej, ja się rozłożyłem teraz jak Superman i lecimy teraz, żeby uderzyć razy... Aha, bo ja byłem za małym blobem. Ja byłem za małym blobem, żeby dolecieć do 10. No dobra, no możemy sobie tutaj ogarnąć 60 tych dżemików, czy tam tych końców, ale ja nie mam przecież tutaj internetu załączonego. Dobra, ciśniemy dalej, patrzcie, zbieramy coś takiego. Czy ja muszę po prostu wziąć taki kolor, jaki muszę wziąć? Chyba nie, co nie? Spójrzcie w ogóle, jaki jestem malutki. Ja jestem teraz taki malutki. Dobra, i tu jest jakiś kluczyk. Wziąłem sobie... No ale co się teraz z tym dzieje? Ja nie wiem, ile tutaj w ogóle mam jeszcze tego... Aha, bo ja kończę tego bloba swojego, więc lecę tutaj razy 3. Wow, no muszę powiedzieć, że muszę wiedzieć, jakim ja jestem wielkim blobem. O. Jakim ja jestem wielkim blobem, żebym wiedział, ile, czy ja w ogóle tam dolecę do 10, co nie? Dobra, zebraliśmy sobie teraz tutaj te bloby, teraz tu zbieramy. Wydaje mi się, że to mnie będzie wsysać, więc wolę sobie od tego tak troszeczkę odejść. Dobra, lecimy i co teraz? Patrzcie, lecimy, lecimy, lecimy. Czy uda mi się zdobyć razy 10? Wydaje mi się, że nie, ale razy 5 nas... O, jest! Jeden! <laughs> Razy 10! Udało się! Razy 10 to 110! Okej, czyli 350 rzemyków dostaliśmy. Okej, co my tutaj możemy zrobić? Tu jest w ogóle jakiś shop, więc ja sobie kliknę w shop. Plus 400 dostajemy, jeżeli sobie obejrzymy jakąś reklamę, ale ja niestety żadnej reklamy na razie nie mam. I zobaczcie w ogóle, że gierka jest po polsku. To jest mega dziwne, że ta gierka jest po polsku, co nie? Mamy tak, dobrze, niezwykły i epicki. No dobra, czy ja mogę tutaj coś w dobrze wybrać? No nie, bo potrzebujemy 1500 rzemyków, czy tam diamencików, a ja mam tylko i wyłącznie 497. Tu w ogóle mamy też wyzwania. Okej, price 7500, coś tam 2,5. Dobra, ciśniemy dalej, bo wydaje mi się, że musimy dojść do 7 levela, żeby... O Jezu, żebym ja po prostu wiedział, albo raczej do 7 levela, żebym mógł być w tym, nie? W tych mistrzostwach tam występować. Dobra, lecimy tu. Tutaj troszeczkę... O Jezus, wsysnie mnie troszeczkę, co nie? Dobra, troszeczkę mnie wsysnęło. Tu sobie zbieramy znowu. Patrzcie, tutaj jest też tak... O, dobra, ja sobie może tak przejdę. No i zbieramy tutaj mega dużo blobów i wydaje mi się, że przez to, że jestem teraz takim mocarniejszym gościem, to wydaje mi się, że my na spokojnie sobie dolecimy do tych razy 10. Chociaż wątpię, bo o nie, dolecimy na spokojnie, no proszę bardzo, perfect, mamy sukces. Patrzcie, zdobyliśmy teraz 100%.
Nie dość, że mamy 380 tych rzemyków, to jeszcze mamy chyba nowego skina, co mi się wydaje, co nie? Skórka odblokowana. Odbierz! Niestety muszę załączyć internet, a ja nie mam internetu, więc muszę tylko i wyłącznie polegać na tych rzemykach, czy tam diamencikach, no zwał jak zwał. Dobra, lecimy tu. O Jezu, tam mnie to prawie walnęło, ale na spokojnie, okej. Dobra, o, <laughs> nie! No, ja jestem teraz jakimś takim dziwnym czymś! I co teraz się dzieje? No dobra, jestem bardzo małym czymś. O Jezu, znowu straciłem tam łeb, no. Dobra, no niby teraz jestem troszeczkę większy, ale no jednak i tak mi się to nie udało. No widzieliście to? Ja nie wytrzymam. Dobra, zdobyłem tutaj pieniążek, czy tam w ogóle jakiś ten kij, kluczyk, czy coś takiego. Ja lecę tutaj po razy 3, bo już bym tam dalej nie doleciał. O, nagroda główna. I co? A, bo mam 3 kluczyki. I spójrzcie teraz, że dzięki temu, że mamy 3 kluczyki, to ja mogę sobie, patrzcie, odblokować to. Ok, plus 70, lecimy z tym, plus 30 i lecimy z tym 70. Nie wiem, czy to jest dużo, czy to jest mało, w każdym razie udało nam się tutaj dosyć dużo odblokować. Dobra, lecimy tu, tutaj oczywiście łeb stracę. Dostałem teraz w ogóle jakiegoś achievementa chyba, bo mam bo widzicie, mam coś na tym łbie, jakiś taki dziwny kapelusik. <laughs> Ale no dobra, ciśniemy. O Jezus, teraz zjeżdżamy. Dobra, teraz łeb stracę. O Jezus Maria, ja nie wytrzymam. No spójrzcie, zbierać diamenciki czy to, no wydaje mi się, że to będzie lepiej, bo muszę troszeczkę urosnąć, abyśmy sobie mogli teraz tak polecieć. Bardzo szybko mi teraz uciekają te moje rzeczy, ale dolecimy chyba do 10. Dolecimy! Jest! Na samym końcu mi się udaje! Udało! <laughs> Dobra, mamy tak, znajduję nowy przedmiot, ja go zdobyłem, ja z nim przed chwileczką z tym śmigiełkiem biegłem, mając to śmigiełko na głowie, ale znowu muszę mieć załączony internet, muszę obejrzeć reklamę, żeby sobie zdobyć ten kapelusik. No dobra, klikamy utratę, razy 10, 300. Mamy już 1535, więc wydaje mi się, że zawędrujemy sobie do sklepu. Ja sobie teraz może kupię... To wygląda mega fajnie. Tu jest za 2000. Wydaje mi się, że... Patrzcie, bo tutaj... <laughs> Co jest grane? O, może weźmiemy tego. Tego łonego. To jest w sumie dosyć spoko. Kup to za 1500. Wow. No muszę wam powiedzieć, że zmieniać sobie takie skiny w takiej gierce i przede wszystkim kupować jakieś żetoniki w tej gierce, to nie wiem, kto to robi. No ale najważniejsze jest to, że ludzie się starają, prawda? <laughs> Dobra, lecimy tu. Zbieramy teraz troszeczkę tego bloba. O nie, muszę uważać na te strzały teraz tutaj, bo mi już rękę odcięli. Dobra, zjeżdżamy tu, w ogóle coś mnie wsyśnie. To się staje coraz to gorsze. Ale wiecie, z czym mi się to kojarzy, ta gierka? Myśmy sobie grali kiedyś w coś takiego, że byliśmy coraz to grubsi. To było super fat coś tam. Dobra, lecę tu. O nie! Myślałem, że nie zdążę. To było super fat coś tam, że później coś tam się boksowaliśmy, uderzaliśmy go, on wylatywał w powietrze, leciał mega daleko i zdobywało się jakieś tam punkciksy, co nie? Dobra, 380. Muszę wam powiedzieć, że jestem zadowolony z tego, że dolecieliśmy do 10 razy, bo to jest w sumie dosyć spoko. Dobra, patrzcie.
Odblokowano z wyzwaniem Rolling Barrel, ale muszę mieć znowu załączony internet. Czy ja naprawdę muszę załączyć ten internet? Może załączmy ten internet. Dobra, w ogóle już na wstępie mogę sobie kupić tutaj no ads. Ile kosztuje ten no ads? 3,49. Ja podziękuję może za to, ja wolę sobie tutaj troszeczkę tych reklam pooglądać. Auć! Co to jest? Jakiś shield! Oh my god, mamy oh my god! Ja nie wytrzymam, patrzcie, co się O Jezu, już go nie mam, ale i tak jestem mega wielki. Spójrzcie w ogóle, że teraz tutaj łeb mi odleci. No tak też właśnie... Gdzie jest moja czapka? Halo? Halo? Gdzie jest moja czapka? Spójrzcie w ogóle, jaki jestem malutki. No miałem niby tego shielda, ale to co, ja teraz tutaj dolecę tylko i wyłącznie po razy 3. Dobra, o nie! Dobra, mamy sukces. Nie dość, że zdobyliśmy tylko i wyłącznie 13 tych jarzębin. Skórka odblokowana, no dobra, odbieramy to. Dobra, mamy ciekawą skórkę, co nie? Ja bym teraz bardzo chciał... Gdzie ja tutaj mam tą super moc, co nie? Że możemy sobie jakieś tam championships coś tam robić, co nie? Tam było jakieś wyzwanie. Oh my... <laughs> Ja już to od razu straciłem, no. No patrzcie, że ja nie chcę w to wchodzić, ale inaczej się nie da. Nie dość, że mamy fajną O Jezu. O Jezu, jak tutaj do mnie... Co to jest? Co to za... Co to jest? No nie, no przecież mnie tu wszędzie wszystko wsysło. Oh my... A, bo ja teraz tak pomału się ruszam chyba, okej. Dobra, lecimy, spójrzcie teraz to. Pyk, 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 tu zbieramy rzeczy, nie dolecimy do 10 razy, więc biorę to, 4 razy, spoko. Znajdujesz nowy przedmiot. Nie chcę tego zachowywać, bo mi się to tak za bardzo nie podoba. O wow, możemy... Czy ja trafię w to w razy 20? Patrzcie teraz to. Pyk! 2 razy 12, ale też wystarczy. Wow, mamy 1237 kasy, co nie? <laughs> Zbieramy teraz to, mniam, mniam, wow! Coś tam tutaj, nogi troszeczkę straciliśmy, awesome. Później to zbieramy, okej, spoko. Co to jest? Aha, budziąg, czyli mnie to tak do góry Siup, widzieliście ten skok, ty. Zaś nogi straciłem, ale mamy tutaj jakiś znowu kluczyk i wydaje mi się, że teraz powinniśmy na spokojnie chyba dolecieć sobie do razy 10. Chociaż to jest tak odległy teren, że nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Udało się do samego końca, widzieliście to? Dobra, jest sukces. Mogę to jeszcze tutaj nawet po 30 sobie. Wiecie jak, razy 30, jeżeli obejrzę jakąś reklamę, ale ja sobie tutaj podziękuję. Mamy teraz tyle kasy, że mogę sobie znowu tutaj kupić jakiś kolejny skin. Bardzo mi się podoba ten, o, widzicie? <laughs> Jaki to jest bezsens. Co ja gram w ogóle? Ja nie wytrzymam. Dobra, dawaj tu, blob, to tutaj musimy uważać. Tutaj mi się drzwi otwarły, dobra, jednak te się otwarły, widzieliście to? Auć! Tutaj musieliśmy uważać, tu znowu będziemy zjeżdżać. O Jezus, dobra. O Jezus, ja cały się... O, magnes? Ten magnes będzie chyba wszystko przyciągać, co nie? Tak też właśnie myślałem, bo ten magnes jest dosyć spoko. Ten magnes już był w tych takich grubasach, co się tam jeździło. I wtedy też żeśmy sobie zdobywali takie żetoniki, co nie? Wow! YOLO! Lecimy! Patrzcie, lecimy teraz razy 10. Wydaje mi się, że dolecimy tam na spokojnie, bo byłem dosyć potężnym gościem. Udało się, do samego końca żeśmy polecieli, co nie? I teraz, moi drodzy, spójrzcie to. Na środku 40, może tu 40 i może tu. O, czapeczka! Wow! Dostaliśmy czapeczkę. Dobra, patrzcie teraz to. My musimy sobie znowu przejść tu. Uważamy na to, co nie, żebyśmy straciłem już tą czapeczkę. A nie, jednak ją odzyskałem. Myślałem, że stracimy sobie tą czapeczkę, ale jednak ją się odzyskuje, co nie? Dobra, tu mamy shielda. Wszystko tutaj rozwalamy, jakby inaczej. Szkoda, że ten shield tak pomału, tak... No pomału działa, nie? Znaczy nie, że pomału, tylko że tak szybko się go traci. Ale no dobra, wydaje mi się, że dosyć dużo żeśmy sobie teraz uzbierali i na spokojnie powinniśmy chyba tutaj po raz kolejny do 10 dolecieć. No zobaczcie, no na spokojnie! Ja bym mógł nawet dolecieć i do 100! Dobra, sukces razy 50? No nie trafiłem! Ale razy 30 też jest okej. Ile dostałem? Nie wiem, ale mamy 2755. Skórka odblokowana, taka niebieska. No dosyć mi się podoba, ale i tak kliknę tutaj utrata. Ja bym bardzo chciał, wiecie jak, no polecieć sobie na te mistrzostwa, coś tam da się tak radę zrobić, co nie? Tu możemy reklamy sobie pooglądać, ale za te 2755 ja może bym sobie kupił taki pachołek na łeb, bo ten pachołek na łeb mi się bardzo podoba. No i co? I ciśniemy dalej. Spójrzcie w ogóle, że teraz tutaj chyba będziemy lecieć. Okej, podskakuj. Co się tu dzieje w ogóle, ty? Ja nie mam żadnego pojęcia. O, korona? Możemy mieć teraz taką koronę? O Jezus, jak mnie to rozwaliło. Ale dobra, zbieramy sobie teraz te tutaj czarne. Muszę uważać, żeby się tutaj nie uderzyć. Okej, spoko. I teraz tak, to zbieramy, to... Nie zebrałem tego. Jestem dosyć mały, więc wydaje mi się, że nie polecimy razy 10. To sobie polecę tutaj po prostu razy 5. Powinno być dosyć okej. O, znajdujesz nowy przedmiot. Utrata. <laughs> 140 pieniążków dostajemy. No i co? Czy ja mogę w końcu iść na te mistrzostwa, czy nie da rady? Wydaje mi się, że nie da rady, ale no dobra, dajemy teraz to. O, nie zebrałem tej klepsydry! Oh my god. I straciłem Dobra, już go mam. Myślałem, że straciłem... Co to jest? Jakiś kwas. Co? Straciłem nogi. Straciłem nogi, bo to był kwas i znowu straciłem mój pachołek. I nogi też straciłem. No nie! Muszę się czołgać! No nie! O! Porażka? Pomi? Co znaczy pomi? Może tam miałem pisać Tomi? Tomi Junior, wiecie o co chodzi. O Jezu, zaś nogę straciłem. Dobra, bierzemy teraz ten czasomierz. Ten czasomierz jest taki troszeczkę denerwujący, muszę wam powiedzieć. Bo myślałem, że tylko ja... Bo myślałem, że tylko te obstacles się tutaj wolniej ruszają, ale jednak ja się też... Ten level już jest ciężki. I straciłem pachołek.
Lista wspierających, dziękuję. Komentarze dnia, dziękuję i subskrybujcie koniecznie moje wszystkie kanały. Koniecznie dzwoneczkiem, żebyście nie przepaścili takich głupich filmów jak ten. Moi drodzy, seria głupie gry. Jeżeli macie jeszcze jakieś głupie gry, dajcie znać koniecznie w komentarzach. Wbijajcie na Discorda, bo tam też mi dajecie propozycje głupich gier. Miłego dnia życzę. Na razie, dzięki, cześć!